Ruch jak widzę spory.
A tak, spory, dziękować.
Mini square fat, mini mini square fat, square fat, mini mini square fat, square fat, mini.
Chłodno się zrobiło. Witam wszystkich bardzo serdecznie w następnym odcinku programu Co tam słychać w sieci? Programu, który udowadnia, że nie,
Nie ma głupich pytań.
bo w tym programie w ogóle nie ma pytań. Pytania są w lutniczym Q and A. Dobra, zobaczmy, co tam słychać na tych naszych radosnych YouTubach. A może dzisiaj zrobimy coś anglojęzycznego?
Here we have a bow hair from Canada, from Siberia, from Mongolia, different of bow hair. Hello everyone, my name is Daniel Olsen, a Norwegian violin maker, bow maker, and a violin string maker living in Japan.
To jest pan Daniel Olsen. Bardzo azjatyckie nazwisko, co nie? Pan Daniel jest człowiekiem, który robił w życiu chyba wszystko, co jest związane z muzyką, ponieważ zaczął jako skrzypek, zasłynął też jako wirtuoz, grał na własnym stradzie, był dyrygentem, był kompozytorem, potem został lutnikiem, a na końcu zaczął robić własne struny. Zresztą ja sam korzystam z metody nabicia pana Olsena.
First of all, change bow hair is not a simple job. It is a professional work. I don't recommend violinists do it by yourself, at least not in the beginning. You can use some old bow or, uh, the bows you don't want to practice. Don't work on your own bow in the beginning.
Konfucjusz, jeden z największych filozofów wschodu, rzekł kiedyś: musisz nabić sto smyczków, żeby nauczyć się przycinać włosie, kolejne sto, żeby nauczyć się przycinać klocki i następne sto, żeby to wszystko nauczyć się składać do kupy. Czy jakoś tak. Całkowicie zgadzam się z panem Danielem. Nabijanie smyczków nie jest prostą sprawą. Czy są lutnicy, którzy w ogóle tego nie robią? Jest to jedna z napraw, które wykonuje się najczęściej. Tutaj zamieszczam odnośnik do filmu, na którym nabijam kolorowy smyczek.
Uh, change bow hair is not easy job. If we receive a bow from a customer, The first thing you need to do is to check the condition of the bow. If there is any crack or any mark, if everything is okay. If you found something wrong, you have to show to your customer right away. You must tell your customer, says, hey, notice there's something here or something here. Or you can ask, oh, there's more crack here. Do you want to repair? Things like this, just to confirm, because you don't want to get in yourself in trouble.
Ta sama zasada, którą uczą lekarzy na pierwszym roku studiów. Cokolwiek robisz, nie daj się wciągnąć w żadne prawne bagno. Też się parę razy zdarzyło, że dopiero po rozpoczęciu roboty zauważyłem następną rzecz, którą musiałem naprawić. Głównie dlatego, żeby potem nie zostać posądzonym o to, że to ja ją zniszczyłem. Tak więc tak, zawsze trzeba porządnie obejrzeć każdą pracę, którą się bierze na warsztat.
It is straight, not bent, everything is fine. Then you can do the repair, change bow hair. Cut it this way, like this.
To też dobry zwyczaj, zawsze wycinać włosie przy kliencie. Nieraz już o tym wspominałem na tym kanale, włosie można prać i czasem zdarza się, że klienci, którzy są nieufni, podejrzewają lutników o to, że tylko wyprali włosie zamiast je wymienić. Dlatego dobrze jest stare włosie przyciąć przy kliencie, nawet mu je dać na pamiątkę, żeby nie było żadnych wątpliwości, że kiedy odbiera od ciebie smyczek, jest zrobiony na cacy. To co, mamy jeszcze dzisiaj czas na jeden film, nie? Szukajmy czegoś takiego mocno cringe'owego, wiecie, człowieka, który myśli, że się zna, a robi takie głupoty, że szkoda, szkoda gadać.
Hej, z tej strony Adek z kanału Music Mental i dzisiaj zrobimy porównanie skrzypiec Jacob Winter z Niemiec i
Okej, ten kanał wydaje się być spoko, ale go nie pokażę, ponieważ prowadzi go chłopczyk, który jest zdecydowanie mocno nieletni. Tak czy siak link zostawiam w opisie. Chłopak nazywa się Adam i prowadzi kanał Music Mental. Ma siedemdziesiąt siedem subskrypcji, więc hej, wspomóżmy go tam. A subskrybuję, a co mi tam? O, dobra, to poszukajmy czegoś innego. O, o, mamy to. Mamy to. <laughs>
To są skrzypce, to jest mój smyczek. To są skrzypce bez duszy. Tutaj pod tym powinna być dusza. Ma taki dźwięk.
Dobra, pierwsza rzecz. Nigdy, ale to nigdy nie trzymamy napiętych strun na podstawku, kiedy nie ma duszy. Chłopie, przecież to jest prawie sto kilo nacisku na niecały centymetr kwadratowy nóżek podstawka. To właśnie dusza przeciwważy ten nacisk. Pudło może ci pęknąć.
Powinna mieć po obu stronach taki sam dźwięk niby, a nie ma. To jest dźwięk A. Będę porównywał.
Za chwilę założę duszę. Moja dusza wygląda w ten sposób. W tym miejscu ją, ją włożę. A żeby to zrobić, skonstruowałem przyrząd do wkładania dusz do skrzypiec.
Ej, pokazać wam coś śmiesznego? Najtańsze duszowstawiacze można dostać na eBayu za cztery dolce z darmową przesyłką. Nie, serio, zobaczcie. cztery dolce z darmową przesyłką. Czy są najlepsze? No ni hu hu, to już lepiej wydać pięćdziesiąt złotych na te od Gewy. O, zobaczcie sobie, tak to wygląda. Oczywiście one nie są wygięte. Trzeba je sobie wcześniej przygotować do pracy i wygiąć w taką łezkę. Co to jest? To jest spinacz. Dobra, panie MacGyver, pokazuj, że pan co tam umiesz.
Nie pokażę samego momentu wkładania, bo to będzie bardzo, to będzie bardzo delikatne i bardzo kunsztowne i w ogóle. Ale mniej więcej powiem, o co chodzi. Tutaj wbiję, to sobie tu wbiję i tam podłożę pod spód, przekręcę i się zablokuje. Tak wygląda mniej więcej włożenie. Tu sobie wziąłem nitkę, jakby mi wypadło, to sobie wyciągnę to. Bo nie robię to trzeci raz, ani czwarty, ani piąty, lecz robię to pierwszy raz. Nic się nie stało, nic się nie stało. Tu jeszcze jest ten element, tam jest podważony. Zobaczymy. Tu mi się rozstroiło troszkę. Co jest grane?
Nie wiem, na co on stroi te skrzypce, bo to ni cholery nie jest strój skrzypcowy.
To są Everplaye V sto. No, super. Ja się zastanawiałem, skąd ja znam ten paskudny płasko-brązowy lakier. Everplaye. No. Niech facet sobie robi ze skrzypcami co chce, mi ich nie szkoda. Panie Jacku, jeśli kiedykolwiek pan to obejrzy, proszę się, proszę do mnie napisać. Ja panu nawet kupię i wyślę taki prosty duszowstawiacz za szesnaście złotych, dobrze? Ja tylko proszę się uzbroić w cierpliwość, to tam z Chin z darmową przesyłką z miesiąc idzie. Szczególnie, że teraz wszystkie paczki z Chin leżą na kwarantannie. Dziękuję serdecznie i zapraszam do oglądania programu o lutnictwie nie na poważnie, dwukropek, spacja, w cudzysłowie, co tam słychać w sieci, kropka. Pozdrawiam ciepluteńko. Buzi. Okej, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku programu Co tam słychać w sieci. Programu, w którym ja mówię o filmach, na które patrzę. Jeśli macie jakiekolwiek pomysły na tematy, o których moglibyśmy rozmawiać, trwa kwarantanna, jak na razie będę wrzucać codziennie. Piszcie w komentarzach, wdawajcie się w dyskusję albo i nie. Udostępniajcie ten film ile wlezie. Zapraszam do polubienia, do subskrypcji i do zobaczenia.
C T S W S, przyjacielu. C T S W S się. C T S W S, przyjacielu. C T S W S się.
Na skrzypce nadszedł dziś czas.